Dawno mnie tu nie było. cztery lata chyba, albo pięć, więc wracam trochę porzeźbić na tym kanale, bo w sumie to dużo się dzieje. I dzisiaj, przez to, że za mną, o, widać krosiwa, to jadę na trening e, crossowy na tor Brzezno. Niedaleko Poznania, gdzieś tam koło Buku. E, będzie ekipa z Motobandy, bo urzęduję w Motobandzie od dłuższego czasu. Więc będzie Petit, będzie Daniel, e, będzie jeszcze Mateusz Molik z Jackiem Molikiem. Przyjadą potrenować razem z nami. No i właśnie teraz idę po sprzęt dla Mateusza, ponieważ na crossach będę latał ja i Petit, a na takim sprzęcie małym elektrycznym, na Talari Singu będzie latał Mateusz, więc właśnie idę po tego gnoma małego, żeby wrzucić na pakę Dodge'a. No i wyjąłem małego gnoma. Muszę jeszcze mu załadować baterię, bo się ładowała przez nockę, żeby sto procent miał mocy w sobie. Ciach. Niestety <laughs> muszę go teraz przepchać kawałek, <laughs> żeby go ogarnąć. No bo nie ma jak jechać, bo nie ma baterii. Ale damy radę. Na szczęście wczoraj sobie krosy e, zamontowałem na przyczepę, bo wiedziałem, że rano jak wstanę, to córa mi nie da, e, że tak powiem, żyć i ogarnąć się w spokoju, więc motocykle już spakowane wczoraj, wszystko przygotowane. Ja rano śniadanko z młodą i kolorowanki, więc teraz, teraz tatuś może zniknąć, trochę się pobawić. No. Taki brudasek, bo upalam go ciągle tam na moim małym torze przy chacie, więc zaraz wrzucamy baterię i wrzucamy go na pakę. Wszystko przygotowane, paliwa full. Jest śnieg, ale jest no ciepło, więc będzie picobello. A tu stoi Wocz D S pięć dwa pięć obładowany drewnem, bo po weekendzie długim będziemy nagrywać fajny materiał z tym sprzętem. Ciekawy. W sensie nie test, ale <laughs> będziemy nim jeździć. Także see you soon, Watch. Kiedyś tu zrobię porządek, ale nie wiem kiedy. Dobra, odłączamy baterię. Jedną ręką będzie ciężko. Dobra, tu się coś pali na zielono, na czerwono, czyli teraz muszę odłączyć od prądu. Tak, jedną ręką to jest wyzwanie. A, jest. Mamy to.
A, szopę trzeba zamknąć. Człowiek się na wieś przeprowadził, żeby na motosach można było jeździć sobie na ogrodzie. Ma tych wszystkich teraz garaży, szop, wszystkiego full. Więc dobrze, bo jest gdzie chować te sprzęty, a się ich trochę namnożyło. <laughs> Dobra. Kluczyk jest, czyli hop. Trzeba jedną ręką właśnie, to będzie to. Będzie wyzwanie. O. Dwoma rękoma jednak. Dobra, tu mamy teraz takie e, zabezpieczenie, żeby nam się nic nie wydarzyło. Główny przewód oczywiście do tego, żeby podłączyć e, nasze źródło mocy, które jest naładowane na sto procent. Dobra, wyszło. Wyszło! Jest sukces. Hop. Jest spięte, wszystko jest. Ciach. Ciach. Kluczyk. Zaraz sprawdzimy, czy się naładowało jak trzeba. Przekręcony kluczyk. sto procent baterii. Więc jest perfekto. No i teraz co? To tu na pakę i będzie przepięknie. I trzeba lecieć na tor, bo się spóźni jak zawsze. Nie! To Petit się zawsze spóźnia. Ja jestem przed czasem, ale tym razem się spóźni. Dobra. Wszystko upakowane. Naszym cichym sponsorem jest Monster, bo jak zawsze mamy od nich pełno puszeczek. Talaria e, załadowana. I teraz uah, czas na zamknięcie paki i poprawki e, pasów e, tych Bartonów N X T dwieście pięćdziesiąt i trzysta. Ogarniam i spadam, bo Petit pewnie już na mnie czeka. Także pozdro Petit. I no nie dowalałem ich wczoraj mocno, bo y, było na minusie, więc tylko chwyciłem te pasy, żeby się trzymały jakkolwiek, żeby y, zawiasy z przodu nie dostały w dupę. Ciach, ciach, dwieście pięćdziesiąt jeszcze trzeba ogarnąć. Grunt, żeby dojechać, mam ile? dwadzieścia minut jazdy? trzydzieści może. Trzyma się? Trzyma się. Zaraz trzysta zobaczymy. A tu jeszcze trzeba spiąć. Mocniej. Dobra. To niech tam lata. trzysta. No, tu trochę trzeba dowalić. Jeszcze hop. Tu ostatni i lecimy.
No, zestaw jest gotowy, więc można odpalać gnoma. O. Opa. Dobra, teraz tak. Jeden kluczyk tu. Ciach. O. A. Można jechać. Widzimy się na miejscu, nara. O, <laughs> jak ładnie biało. Mm. Piękny dzień dzisiaj. <laughs> Patrzcie to. Słoneczko wschodzi. O, jest pięknie. Także zdejmuję pety <laughs> i pecimy tu. Będzie dobrze. Dobra, będzie coś tu widać? Jak zrzucam te peciury. O. A tak a propos, trzeba zalać gnoje, nie?
A. E, powiedz mi tak, pierwsza sprawa, z tym się dogadywałeś?
Tak, wiesz, że jesteś.
Dobra. Druga sprawa za benkę?
To zrobimy tak, że ty zapłacisz za, za tor blikiem, za ciebie i za mnie, a ja ogarnąłem będę, bo też kurwa zalałem tej wszystkiego sto siedemdziesiąt złotych, nie sto dwadzieścia tu, plus jeszcze tego gnoja. I wziął talarę i pojechał w piździec. Jest z nami Daniel! On nie jest łysy! <laughs> On nie jest rudy! <laughs> Tylko przodu tam nie ma za bardzo! Idzie! Tył hamuje dobrze, przód jest trochę zapowietrzony.
Znaczy ja przód w ogóle niepotrzebnie teraz, wiesz, wyjeżdżam i tu się kurwa, wiesz, zacząłem, mówię, kurwa, bo no.
A, cze, a cze, dlaczego nie ma przodu? Bo ta Kajetan go składał. <laughs> Dawaj, zjaraj go!
Nie, nie chodzi mi ten, o to, że nie ma ten, tylko chodzi mi o...
Jak mu chwycisz hamulec, to już nie ma trakcji, nie? On nie puszcza w ogóle mocy na koło. Więc musisz go trzymać. Jak chcesz go zjarać, to musisz trzymać się na dole nogami, za łydki oprzeć o podnóżki i wtedy idzie w chuj.
A. Dobra, się przybieram, jedziemy.
Dawaj, jedziemy, bo tor czeka! No tak, to lepiej się upierdzielić takie. No i chłopy pojechały, a ja chyba pojadę, ale na dupie tu z górki.
Dobra. Przeżyłem, o kurde. O, zaraz zobaczymy, jak tu chłopy jadą. Coś ponagrywamy. A tutaj są przebitki z mojego scramblera, jak test długodystansowy robiłem, można powiedzieć. I jeździliśmy tutaj, skakałem scramblerem tu i ówdzie. Także no, to drzewo i ten zakręt jest być może wam znane, jak zobaczyliście ten materiał. Chociaż nie wiem, czy ten film, co teraz nagrywam, nie będzie szybciej opublikowany. Daniel! Czeka za Petitem. Jest i Petit. Petita właśnie uczymy nitki toru, bo sobie skróciliśmy nitkę, żeby była odpowiednia dla nas. I jechane! Petita uczymy dzisiaj w ofie jeździć. Potrenuję cały dzień, będzie dobrze. Jadą już gnomy. Tu będzie dzisiaj skakane. A tam idzie Mateusz Molik z ojcem, zaraz będą, więc będziemy trenować razem. Juhu! O, chyba w naszym wyścigu Petit skoczył na prowadzenie. Ucieka Danielowi. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Podjazd mamy. Hopa. Daniel coś skoczy, coś tam skoczył. Jadą, jadą. Ale mam piękną pogodę dzisiaj. Tylko musimy trochę wyjeździć tor, bo jednak jest poklejone tu. O, ale to było dobre! No, Daniel już wyprzedził Petita. Walczą o prowadzenie <laughs> ponownie. A może tu jakieś wyścigi kiedyś zrobimy? Albo jakąś imprezkę większą? O, poleciał chłop! Oczywiście nie trafiłem z nagraniem odpowiednio, jak zawsze. Jest, Mateusz! Idę, bo Jacek ma klucze, które mnie uratują, bo mi się Barton rozkręcił. <laughs> No, wyjdzie. Młody luj. Siema, młody luju! <laughs> Może tu wejdę, ja pierdolę! Siemano! No. Dobra, jak coś, dzisiaj nagrywam vloga. Elo.
Jest Petung. Jest Petung. Jest Mateusz, witam pana. Przepraszam, że cię tak ubrudziłem. <laughs>
Cześć. Tam jedzie ten.
Nie tak! Tak.
Tak, a.
Tak.
A bo to na YouTube idzie.
Bo to na YouTube'a.
Sorry, za, za młody jest.
Nie na Pornhuba, w spokoju.
Tam też możemy coś wstawić.
<laughs> To niech jedziemy, młody.
Co, chcesz coś nagrać, nie?
Czekaj. No, ej, to bierz gnoja. I co? Jak było?
Tata.
Good?
Zarobiście.
<laughs> Teraz młody bierze talarę i zobaczymy, co talarą się da zrobić.
Tata. Powiem ci tak, nie? Śmieję się z tego, że wróciłem tutaj po roku i od razu takie warunki.
No. <laughs> No jest hardcore.
I tak dobrze idzie.
Dzisiaj hardcore. Dawaj! <laughs> Ja nie będę łaził jak dupa wołowa. Młody, suń się. O, jedziemy, suń się.
Chyba oszalałeś.
Podwieziesz mnie. Dobra, dzida.
Nie mam gogli, kurwa! Kurwa! O! Urwał mi jaja! Dzida młody, jedź. Młody mnie wykastrował. Oła. Umieram. O. Fuck you! Dawaj, młody. Dzida! No. Ech, ta młodzież. O. No dalej! Dzida! Dostałem po dupie znowu.
Patrzcie, to dzisiaj jest tak cudowny dzień, że aż posrałem ze szczęścia. Tak, tak jest dobrze, tak jest dobrze.
Ten, ten się posrał.
Tak, to tak mnie Kajetan dzisiaj uszczęśliwia. I powinien mi odesłać takiego.
Brudasek mały. Nie, no gdzie? On tu u nas zostanie.
Nikogo nie ma, no może jedna, dwie osoby. A w lato masz tylko, ale to do zawodów, przed zawodami.
Bo my z tym gościem raz gadaliśmy, nie? Tylko on po prostu marudził, że sobie motorek jedziemy, że to...
Jestem ujebany!
Let's go! I powtóreczka, młody będzie tu leciał na... na raz. Ha, teraz jest duży sprzęt, można jechać!
Wcale Bartony nie są brudne. <laughs> Nawet świnie tam kwiczą na nasze pożegnanie. O, Syseta też obklejona ładnie. Ciach, ciach, Talara, oj, też jest grubo walona. No, tak można rozpocząć ten rok. Perfekto.
Kiedy łączy nas noc upalna, ale L L O, wy macie styla. Kiedy patrzę tak na ciebie, jesteś fajna. Wstyd, taki brudas. I brudasy dwa. Co jest? Czemu nie działa? A może działa? W sumie to pierwszy raz go używam. Kupiłem go już pół roku temu. O, działa. Dobra. Można czyścić gnoja. Aaaa! Czysta talara będzie! Szok! I niedowierzanie. Jaka czyściutka się zrobiła! Szok! A, i czas na te. Teraz będą piękne. Juhu, ręce do góry, bo strzelam! Ale peciury były brudne. Dobra, kończę nagrywanie, bo mi zaraz prawa ręka odpadnie od tego mycia. Więc zaraz wam pokażę, jak będą czyściutkie. Narra. He, talarka już czysta. Peciury czyste. No, więc można teraz uczciwie powiedzieć, że koniec treningu, bo są już ogarnięte. A były tak obklejone, że uuu, panie. Także chowamy teraz do garażu i see you soon. Nara, chyba niedługo idziemy na kolejny trening. <laughs> Elo.